No, witam wszystkich serdecznie. Witam wszystkich serdecznie. A dzisiaj podcast razem z Costem. Znowu fajnie, że się zgodziłeś
No siema, siema wszystkim.
pogadać chwilkę. A dzisiaj pogadamy, słuchajcie sobie...
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Dzisiaj, słuchajcie, pogadamy sobie chwilkę na temat gry Black Myth Wukong. <clears throat> No cóż, yy, dużo osób, w sumie dużo, troszkę osób tam pod filmem się wypowiedziało, tym moim pierwszym, yy, czego oczekiwali po Wukongu, czego się boją, czego się obawiają. Ja, jak wspomniałem, jest, wspomniałem, jestem w połowie gry. To jest czwarty akt. W połowie? No w połowie można powiedzieć. W połowie gry Kost ją skończył.
<laughs> Pajęcza grań, nie? Tak, ja już ukończyłem.
Tak, Ko- Kost ją skończył kilka dni temu i stąd, słuchajcie, no moje, moje jakiś tam pogląd na ten, na ten tytuł znacie. A tutaj właśnie chciałem pokazać właśnie z Costem, bo chciałem zobaczyć, jaki on ten pogląd ma. I nie dość tego, że usłyszycie właśnie za chwilkę jego wypowiedź, ja będę go tam tutaj trochę terroryzował pytaniami.
Bardzo dobrze.
Odniesiemy się jeszcze do kilku komentarzy właśnie tym pod filmem, co właśnie się tam znalazły. No wtedy po prostu może wszystko jakoś tak w miarę wytłumaczymy. Bo ogólnie zarys pogląd tego, te, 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 słuchajcie, gry jest. <clears throat> No dobra, powiedz mi, stary, jak ogólnie odbierasz Wukonga?
To może zacznijmy od tego, że ja jestem takim graczem typowo souls-like'owym. Bardzo lubię e, gry od From Software. I tutaj jak usłyszałem o grze Black Myth Wukong, że to będzie gra Souls-like, jakoś tego nie czułem. Jakoś tak myślałem, że to będzie coś, coś nie dla mnie. Ale wiesz, minął, minął ten hype cały na tą grę. Myślę, no najwyższa pora, nie wiem w co grać za bardzo, kupiłem tego, dostałem w sumie od żony grę. No i zacząłem grać. I ta gra nie pozwala się nudzić. Nie jest to Souls-like. Jest to Souls-like według mnie, nic więcej. Ma tam elementy jakieś zawarte, ale to praktycznie każda gra jakieś te elementy ma, że zginiesz, cofa cię, cofa cię do punktu zapisu.
No już teraz takie czasy.
Tutaj nic nie tracisz, możesz ginąć ile razy chcesz, tyle razy możesz zginąć, nie ma problemu. Tu jest jedyna taka Souls-like'owa sprawa, to wymagający bossowie. Oczywiście dla jednego będzie bardzo wymagający boss, dla drugiego będzie łatwy, nie? Ale nie spotkałem jeszcze osoby, która powiedziała, że każdy jeden boss był dla niego łatwy, albo każdy był trudny. Dla jednej osoby jeden boss będzie trudny, dla drugiej będzie łatwiejszy, nie?
Tak.
Dla drugiej osoby będzie łatwiejszy. Jak ja na przykład z jednym bossem się męczyłem godzinę, ktoś go zrobił w piętnaście minut, ktoś zrobił bossa w godzinę, ja go robiłem w piętnaście minut. To jest, wiesz co, rozmawialiśmy z naszymi znajomymi.
No tak.
No, ale ogólnie gra, no nie pozwala się nudzić, cały czas coś się dzieje, cały czas nie masz, jeżeli chcesz eksplorować, tu nie chodzi o eksplorację, tu idziesz od punktu do punktu, wiadomo, są widoczki fajne, Są moby po drodze.
No jest...
Moby to raczej jako takie przerywniki, eksploracja bardziej po to, żeby coś sobie tam znaleźć, nie wiem, jakiś dodatek do broni, jakieś tam kurde materiały do tworzenia zbroi, ale najważniejsi są bossowie i mini-bossowie, no i ukryci bossowie. No i to jest w sumie w ogóle o, on, o to chodzi w tej grze, nie? Biegniesz od bossa do bossa.
No to jest boss rush.
Dokładnie. I się go uczysz. A jak jesteś dobry, to się go nie uczysz, tylko go tłuczesz, a czasami trafisz na właśnie jakiegoś trudniejszego, wymagającego. Nie trafiłem na bossa, który mnie, nie wiem, zmiażdżył. Zazwyczaj twierdzę, że godzina, półtorej i jak się ktoś spiął, to pęknie.
I pęknie.
No nawet nie musi, wiesz, posiłkować się internetem, nie musi się posiłkować nawet grą samą, bo oczywiście w grze też są różne podpowiedzi, czego można użyć, wiesz, oczywiście ukryte w tekście, nie?
Tak, czasami, czasami coś trzeba... Tak, czasami coś trzeba wcześniej zrobić, żeby coś dostać i wtedy jest coś prostszego do zrobienia.
Tak. Dokładnie tak. Też czasami można trafić tak, że wybiegniesz, mimo że to jest liniowa gra, to czasami możesz wybiec do przodu w taki sposób, że zabijesz bossa i wrócisz się w miejsce, gdzie powinien być inny boss i go nie ma, nie? Na przykład tak zrobił nasz kolega <laughs> jeden. Ja to ja zrobiłem znowu odwrotnie, no.
No tak. No tak.
Ale, ale, ale ogólnie gra całkowicie na plus. Jak dla mnie bardzo dobry kandydat był do gry roku.
Oj, dla mnie też.
Tak, a przypomnę, że byłem przeciwnikiem, te, przeciwnikiem tej gry, jak ją widziałem, wiesz, z zapowiedzi twierdziłem, że to, że to jednak nie będzie dla mnie.
No byłeś, pamiętam, no.
To nie jest, to nie jest From Software, to, to będzie udawało Souls, Soulsy, a to nie są Soulsy, nie? No i to nie są Soulsy, to jest taki action R P G z elementami Souls-like. I tyle, według mnie. Oczywiście bardzo dobrze zrobione. Pomimo pewnych błędów, mankamentów.
Mankamentów.
Nie, nie błędów, ale mankamentów. No błędy też są, bo są błędy y, kamery, możesz też wpaść nawet jeżeli masz walkę z bossem na otwartej arenie i w pewnym momencie boss, że tak powiem, cię dociśnie do miejsca, w którym za tobą jest otwarta przestrzeń, no ale jesteś przyciśnięty do niewidzialnej ściany i w sumie się trochę gubisz, w, który, w którą stronę zrobić unik, bo nagle jesteś, w, wiesz, w winklu tej areny, której a w rzeczywistości nie jesteś w winklu, w rzeczywistości masz otwartą, wiesz, otwartą przestrzeń, a trafiasz w niewidzialną ścianę i dziękuję, nie?
No to też prawda. Słuchaj stary, ja mam teraz w sumie do ciebie takie pytanie, bo tutaj użytkownik o niku Cześć tutaj na, na, właśnie na YouTubie pod moim filmem napisał: dobra gra, ale brak systemu aktywnego parowania w grze jest po prostu słabe, nie? I że powinno to, słuchaj, słuchaj, po prostu być. Że aż się o to wszystko, słuchajcie, gra prosi. I ja teraz tak się z ciebie zapytam, miałeś takie odczucie, bo za chwilkę ci powiem o moim odczuciu, miałeś takie odczucie, że brakuje tego parowania w tej grze naprawdę?
No, przez pierwszą godzinę tak, miałem takie odczucie, bo umówmy się, dużo ludzi gra w tą grę przez to, że zagrali kiedyś Soulsy, albo spróbowali nawet już mówię tych y, bardzo lightowego Soulsa, czyli Elden Ringa. No i to wszystko jest na starcie, nie? I człowiek tego samego oczekuje od po grach tego typu, nie? Czy tam podobnych troszkę, nie? No i przez to według mnie ludziom brakuje tego parowania, czy nawet kancelowania danego ataku, danego ruchu, nie? Tutaj nie ma tego, nie?
No właśnie, no właśnie, ja też tak właśnie,
To jest, według mnie to jest większy problem niż samo parowanie, bo umówmy się, nie ma parowania, no trudno, przyzwyczaimy się, nie?
są role, nie?
Ale
Ale role powinny być odcinane, nie? Czy tam, nie wiem, masz na przykład atak, jest animacja ataku i jak właśnie widzisz, ja się na przykład na tym bardzo, bardzo wiesz, często łapałem, że tukłem na przykład tego żółtobrowego, tukłem, tukłem i tam był taki właśnie moment, że musiałem przy młynku, musiałem przestać i musiałem się zrolować, ale chciałem jeszcze, wiesz, jeszcze jednego mu cepa wsadzić, no i, no i nagle, wiesz, ja się łapałem na tym, że ja chcę się zrolować, bo, bo to by wyszło.
dokładnie. No.
Przyłożyłem typowi, chciałem się zrolować, tylko nie mogłem, wiesz, co chodzi. Naciskam tam duże ten, wiesz, wiesz, kółko całe i to po prostu nie wchodzi. Tego właśnie brakowało.
A tu się nic nie dzieje, nie?
Tak, tego właśnie, te, tego mi najbardziej brakowało.
<laughs> Abstrahując od tego, co mówisz, to ty zawsze chcesz o ten jeden cios za dużo zadać.
Tak, tak. <laughs>
To, to ma zawsze tak wiesz. Ale co mogę powiedzieć na obronę yy, Wukonga? To powiem tak. Gra Lies of P. Tam jest coś takiego, że też niby Souls-like, a też według mnie Souls-like, nie Souls-like. E, dostajesz też rolę, masz bloki, masz aktywne parowanie i tak dalej, nie? Ale na początku dostajesz za krótkie role. I dużo ludzi tam miało pretensje, że tak, tak, że te role są za krótkie.
Tak jest? No proszę.
Potem możesz je odblokować, że są e, dłuższe, prawda? Tak samo jak masz, dostaniesz y, strzała mocniejszego, padasz na glebę i przykładowo jak padniesz na glebę, nie wiem, w jakiejkolwiek grze, nie wiem, Dark Souls, to padniesz i możesz szybko zrobić rola na bok, grasz dalej, nie?
No tak.
Tam się podnosiłeś kilka sekund, animacja podnoszenia i ludzie mówili, że są okradzeni od tego, wiesz, okradli ich z tych takich podstawowych mechanik Soulsa, nie? Ale później w miarę upływu, upływu gry mogłeś znowu coś odblokować i mogłeś się podnosić szybciej, nie? I ludzie bronili tej gry w ten sposób, że no ale to jest taka mechanika, wymyślili swoją, to nie jest From Software. Tak samo Black Myth Wukong to nie jest Dark Souls i no też nie można tego, wiesz, oczekiwać, żeby było dokładnie kopia Dark Soulsów, nie? Bo to nie, nie jest taka gra, no.
No tak.
Tak więc mimo, że brakowało mi tego, tak, ale po godzinie czasu już się przyzwyczaiłem, poznałem mechanikę, co trzeba robić i jak grać, nie?
Tak. Do tego, do tego właśnie też można bardzo szybko przywyknąć.
Sekiro, Sekiro też ma inne, inną mechanikę niż, wiesz, niż Dark Souls, Bloodborne też ma, nie?
O tak, ale Sekiro ma parowanie, natomiast, natomiast w Sekiro parowanie jest zrobione świetnie. To jest, to jest po prostu bardzo intuicyjne i w żadnej innej grze tego nie widziałem. Tam gdzieś ludzie się mówią, że o, bo, bo, bo jest bardzo podobne do Sekiro parowanie. Nie, Sekiro na parowaniu ogólnie stoi, nie? Tak więc...
No wiesz, no to już to jest mistrzostwo samo w sobie, nie?
No. Yy, Ktoś też napisał pod filmem, yy, jak, że jakoś nie może się przekonać do gry, gdzie steruje się małpą. I ty tam tak samo się do tego trochę odniosłeś, widziałem.
Tak, tak, tak.
I, i...
<laughs> Bardzo chciałem coś powiedzieć, ale nie wolno.
<laughs> Ale ten, ale, ale powiedz mi, yy, jakie ty miałeś odczucie? Na sam.
W żaden sposób mi to nie przeszkadzało. W dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach, pewnie ktoś tu zaraz coś napisze na ten temat, ale w dzisiejszych czasach wolę grać małpą, niż jak mam grać przykładowo, nie wiem,
Właśnie mi też, nie? Pedrylem.
nie, bardzo brzydką kobietą na przykład, zrobioną specjalnie, żeby nie była, wiesz, żeby była zrobiona brzydka na przykład, nie, to albo nie wiem, albo no nie, źle się czuję grając taką, wolę grać ładną kobietą na przykład, nie, chyba że sobie ją sam zrobię, chyba że sobie ją sobie sam zrobię i będę chciał, żeby taka była, a nie żeby ktoś mi narzucił, że ma być taka i taka.
No nie, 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 to nie. To nie. No to chyba każdy z nas. <laughs> No tak.
Małpa sama w sobie, całkiem spoko małpa, <laughs> naprawdę, ruchy ma tak, tam odpisałem właśnie temu użytkownikowi, że jak Bruce Lee, dokładnie, no ma te ruchy, jak nawet oglądałem raz y, film gdzieś na YouTubie, y, z, z, z aktor właśnie był, który, wiesz, podkładał ruchy, nie?
Jak Lee. No.
Move Capture.
No.
No to gościu, no genialnie to robił, no centralnie zachował się, nawet tego nie widać, wiadomo, przy małpie, nie? W grze, ale, ale, ale nawet miny robił takie jak Bruce Lee, no gościa mieli idealnego, no.
Oczywiście.
Tak więc dla mnie na plus, dla mnie na plus, no.
Co powiesz mi o tym, bo to w sumie ja się od ciebie dowiedziałem, zanim grę zainstalowałem, bo jeszcze pamiętam, grę miałem w folii, to już miałem ją zainstalowaną, tam pierwsze kroki gdzieś poczynał po tej grze, że to jest tylko installer na płycie.
Tak, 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 jest installer na płycie i...
A to, to jest bolesne.
No, ale to jest, wiesz, to są takie czasy, Tomek, teraz, nie?
No niby tak, ale no to kurwa, nie wiem, wiesz co, ja, ja tak naprawdę nie wychodzę też w sumie z takiego założenia, że takie czasy stare, tylko że no to, to jak już ktoś pisze i mówi, że ma być pełna wersja gry, no to, to, to na płycie fizyczna, no to nie dajemy tylko instalera, tylko dajemy całą tomnię. Aczkolwiek wolę installer mieć na płycie, niż mieć tylko samą cyfrówę, bo jeśli ktoś, ja go zawsze powtarzam, jak ktoś coś się stanie, konto ci rąbnie, coś, co, coś, no dziwne rzeczy się dzieją, słuchajcie, to zawsze installer, po prostu zainstalujesz, po prostu faktycznie stracisz postęp, ale to sobie możesz jeszcze raz, wiesz, pocisnąć i tak dalej, nie?
No to masz installer, nie?
To, to tyle tego dobrego, słuchajcie, jest.
Dokładnie. Coś twojego jest, coś twojego jest, a nie tak, że jesteś uzależniony tylko i wyłącznie od tego konta i coś się tam zrypie i tracisz wszystko i... I teraz szukaj wiatru w polu, nie?
Powiedz mi, jak podchodziłeś ogólnie do bossów? Który boss ci się najlepiej podobał, tylko tak bez spoilerów, nie? <laughs>
Hmm, bez spoilerów mówisz, nie?
No, był, może inaczej, były jakieś, byli jacyś bossowie, którzy, którzy zapadli ci w pamięć?
Tak, bo z drugiego aktu <laughs> nie zapadł w pamięć, gdyż miałem z nim największe problemy chyba.
Jestem ciekaw. Ale ten główny? No i widzisz, tak, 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 bo ja już tutaj o szczurze wspominałem, słuchaj, bo to tam, tam, tam żadna tajemnica, bo to już na, na temat tego szczura są, są, słuchaj, legendy, jeśli chodzi o YouTube.
Główny boss, tak, ten szczur wielki taki.
Tam ludzie to, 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 tą, tą grę odinstalowali, w ogóle bardzo dużo osób się zatrzymało na bossie drugiego aktu, jak już grę grali, ponoć tam, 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 tam grube imprezy się działy, a ja z tym bossem, stary, nie miałem żadnej... Ja go zabiłem od, od strzała, pierwsze dwa podejścia, co miałem, to, to chciałem, pamiętasz, dwa czy trzy.
No.
<coughs> Przepraszam. To chciałem, wiesz, sprawdzić, co on robi, a po prostu później go darowałem, nie? Swoje robiłem, a później jak po niego, wiesz, polazłem, no to padł.
Mam nawet film nagrany.
Ja też, po... ja też powiem tak, że wiesz, to wszystko zależy. Umówmy się, nie mamy lat szesnaście, mamy pracę, mamy rodziny i według mnie to też dużo zależy od tego, że jak przyjdziesz zmęczony do domu, to tak mi nieraz mówisz, odpuść dziś, jutro, jutro padnie, jutro padnie, nie?
O to tak. To tak. To tak.
A ja zawsze taki uparty i widzę, że to bez sensu jest, ale zawsze tak tukłem, tukłem.
To tak.
To też może przez to się troszkę do niego zniechęciłem, mnie bardzo wkurzał. No ale zapadł mi w pamięć, a on, no kto mi jeszcze zapadł w pamięć? Zapadł mi w pamięć na przykład, no sam ten tygrys to jest jeszcze wcześniej niż ten boss, też jest bardzo, Vanguard, bardzo fajny boss.
Vanguard? No. Strażnik cały.
Dokładnie, no żółty ląk mi zapadł w pamięć, też bardzo fajny boss jest.
Żółty ląk. Nie, ja go jeszcze nie widziałem żółtego.
Jeszcze nie widziałeś go, tak.
Mi na przykład zapadł w pamięć bardzo fajnie, właśnie ja, ja właśnie miałem z tym właśnie żółtobrowym y, problem, bo miałem tam za mało level i ciągle cisnąłem, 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 cisnąłem.
Też ciekawe.
Ta ostatnia faza jest straszna, przestraszna. No, dla, dla mnie była taka, wiesz, bo ja taki właśnie tą swoją pazernością, wiesz co jest? <laughs>
No, no, zawsze za dużo, chcesz za dużo.
Tak, tak, aż w końcu się opanowałem. <laughs> I dojechałem, dziada też mam z tego film nagrany.
Tu ogólnie niektórzy, niektórzy bossowie wymagają bardzo dużo cierpliwości, wiesz, nie, nie tylko raszowania, ale właśnie wyczekanie, tak, tak, dziabnąć.
Delikatnie dziabnąć, dziabnąć, poczekać na, wiesz, na dany moment.
Dokładnie, bo oni mają te swoje animacje, te swoje fazy, w których robią A O E potężne i tak dalej, nie? To wszystko poczekać, gdzieś z boku dopiero atakować, nie? A niektórzy bossowie wymagają tego, żebyś mu siedział pod nogami i go tłukł cały czas, nie? Mówię, to wszystko trzeba, trzeba poznać. Albo ci siądzie za pierwszym razem, drugim. No jak ci nie siądzie za pierwszym, drugim razem, no to się musisz go nauczyć, dowiedzieć, co on robi, nie? Chyba cię zaskoczy i będzie miał drugą fazę, potem trzecią i, i tak dalej, bo taki też się trafi.
Powiedz mi, czy zgodzisz się ze mną, że ta gra jest hybrydą takiego właśnie Souls-like'a, jakiegoś slashera? Trochę, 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 trochę action adventure czy czegoś.
No ja, ja bym, ja bym to połączył, nie wiem, ja bym to połączył, wiesz, jak... E, hmm, czy Souls-like'a, no... Umówmy się, jeżeli przykładowo yy, wziął God of War, nie?
Ja mówię, ja, ja mówię o hybrydzie.
No, ale daj mi dokończyć to, co chcę powiedzieć, bo popatrzcie, jeżeli byś wziął God of War'a, nie?
No.
I przypomnij mi, jak tam się nazywały yy, Walkirie.
Walkirie.
Jeżeli każdy boss byłby na poziomie Walkirii, przynajmniej, i miałbyś tych bossów dużo więcej, to by była bardzo podobna gra.
No. No.
Tylko że miał, masz mniej fabuły w Wukongu takiej jasno powiedzianej, nie? Bo to wiesz, tu jest troszkę trzeba poczytać, bo jest mniej opowiedziane niż tam, wiesz, nie ma takiej aktywnej fabuły, jak jest w God of Warze, ale pod tym względem, wiesz, bardzo podobna, wiesz, tylko że tam masz Walkirię trudne, reszta bossów jest łatwa, nie?
No tak. No tak. Tak. Mhm. No tak, a Walkirie też nie są aż tak bardzo, nie, po, ponoć ta ostatnia jest, królowa Walkirii jest, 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 jest mędą, bo używa wszystkiego, co miała cała reszta.
No.
Ja tam sprawałem kilka tych Walkirii i spoko było. Też właśnie mi się to z miejsca na, na myśl rzuciło właśnie, jak, jak myślałem o Wukongu na przykład i, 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 i God of Warze, nie? O poziomie trudności, bo też o tym myślałem. <laughs>
No, bo to bardzo podobne gry, no, jest to, tak jak mówiłem, to nie jest Souls typowe, nie?
Typowy Souls to jest zazwyczaj od From Software, a chociaż teraz i tak już Elden Ring nie jest takim typowym Soulsem.
No teraz to, co robią ten, ten cały taki multiplayer, czy, czy co-op? Jak to, jak to można nazwać? Co to będzie?
No, kop, kop, kop to będzie taki.
Co-op. No ja jestem ciekaw, jak to sprzeda. Powiem szczerze, że, ten, że, że ludzie dużo mogą wziąć to, du-, dużo ludzi może to wziąć, ze względu na to, po, po, po pierwsze to będzie prostsze, a po drugie będą właśnie mogli grać, wiesz, z kumplem, bez, bez, bez tam żadnych yy, ograniczeń, wydaje mi się.
Ja się zastanawiam, czy oni też nie pójdą. Yy, już nie pamiętam, gdzie to słyszałem, ktoś to mówił już na YouTubie i według mnie ma trochę racji, że, że mogą pójść coś w styl yy, Monster Huntera, wiesz, że zrobią taki, wiesz, zrobią taki, taki właśnie multiplayer, taki co-op, że będziecie, wiesz, wspólnie drużynowo szli i zabijać, zabijać jakichś większych bossów, nie?
No wiem, łapię, łapię. Łapię, łapię.
Może takie coś być też. Bo to się też sprzedaje, nie? I, i potem nie musisz, nie musisz robić nowej gry, robisz mm.
No tak.
jakiś tam dodatek, nową mapkę, kilku nowych bossów i... A jednak, wiesz, gra, no to musi na siebie zarobić, gra to jest firma i tak dalej, nie?
No musi.
To... Ale jak za bardzo pójdą w tą stronę tylko i wyłącznie, wiesz, zarabiania, to, to niestety, wiesz, Ubisoft, jaki nie był Ubisoft, kiedyś też był legendą, nie?
To się mogą też odbić, nie?
Też naprawdę.
No tak.
No teraz, teraz go każdy, wiesz, śmieją się z niego, nie?
Ryza.
To, to już jednak upadł, nie?
Powiedz mi jeszcze jedną...
Żeby tak się nie stało z Ubisoftem, nie z Ubisoftem, tylko z From Software, chociaż, chociaż nie wierzę, żeby się tak stało raczej, nie?
No nie.
Ale Tomek, nie wiadomo, nie wiadomo.
Też mi tak się wydaje.
Teraz są takie czasy, że nic nie wiesz, niczego nie możesz pewny.
Niby tak. <laughs> Powiedz mi jeszcze jedno. Jeszcze słuchaj jedną rzecz. Komu byś polecił? Czy nie, może inaczej. Myślisz, że to jest taki dobry próg wejścia, żeby zaznajomić się z tego typu grami, z takimi trochę trudniejszymi i powoli przechodzić sobie do, do Soulsów albo czegoś tam innego?
Hmm, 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 powiem ci, że dobre pytanie i ogólnie ciężkie pytanie.
Czy to jest... Czy to jest... Uważasz, uważasz, uważasz może inaczej też, uważasz, że ta gra jest prostsza niż Soulsy i dużo ludzi może miałoby wejście lepsze i dopiero później może, wiesz, by jakoś do, do tego przywykli i sięgnęliby po te Soulsy ewentualnie?
Tak. Hmm. Jako, nie wiem, jako pierwszy Souls bym polecił, nie wiem, jednak Eldena, bo jest taki bardzo przystępny. Bo w sumie tą grę, no, jakbym polecił właśnie najpierw Eldena, a później na przykład zagrać tego Wukonga, bo już zdobędziesz w miarę jakieś tam doświadczenie. Bo Wukong to jednak jest troszkę inna gra, no. W Soulsach zawsze jest takie coś, że nie musisz się tego bossa uczyć na pamięć, zawsze znajdziesz jakiś sposób na niego, nie? Tu jest troszkę inaczej. Ale tak, ale, ale można, można sobie, wiesz, jeżeli chcesz zacząć grać, nie wiem, w Bloodborne'a, w Sekiro, w Dark Souls jeden, dwa, trzy, to jak najbardziej, no, popróbować coś cięższego. Bo tam naprawdę nie ma litości, przynajmniej ja tak uważam. No. Wiadomo, że są w Soulsach, nietypowych.
W czym? A, no ta.
Na pewno są goście, wiesz, którzy, gracze ogólnie, nie tam i panowie i panie, dla których te gry są już łatwe, nie? Bo wiadomo, już tam robią różne challenge i tak dalej.
No tak.
Ale dla takiego casualowego gracza, no to to jednak jest wymagająca gra, nie? Każda jedna. Tak więc taki Wukong mógłby być, mógłby być jakimś tam, wiesz, dobrym początkiem, preludium, dokładnie.
Mm, jakby nie patrzę. Preludium. <laughs> Preludium do tego, słuchajcie, całego, całego ogrywania takich rzeczy. Dobra, moi drodzy, to chyba tak naprawdę wszystko, co, o, o co chciałem Kosta zapytać. Byłem bardzo właśnie ciekaw, stary, twojej opinii na temat. A w ogóle jeszcze jedno. Jakbyś miał oceniać Wukonga, nie?
No.
To takich w, w, pięć rzeczy, które miałbyś powiedzieć komuś, żeby go zachęcić do tej gry. Co, na co byś zwrócił uwagę? Co, co ci w tej gry, pięć po prostu takich rzeczy, wiesz, wiesz, które ci się po prostu podobały.
No to, to podstawa taka w tej gry, która mi się naprawdę bardzo podoba i to chyba jest taki główny argument, żeby w to grać. Nie ma nudy, nie ma, nie ma etapu, który sprawia, że o, Jezu, jeszcze coś tam, jeszcze to muszę odkryć, jeszcze tam muszę. Cały czas coś się dzieje, to jest podstawa, nie ma nudy, cały czas ta dopamina w ciebie tam wali, cały czas coś się dzieje. To jest główny argument. No później ogólnie, no co, graficznie jest bardzo ładną grą. Nie ma się do czego przyczepić. Na dzisiejsze czasy całkiem, całkiem dobrze to wszystko wygląda. Mm, jeżeli chodzi o audio, audio też jest przyzwoite, wiadomo, brak, wiesz co, tu są te, jest tam takie melodie y, typowo chińskie, wiesz, tam grane na tym, to nie jest bongo, nie wiem jak się nazywa ten instrument, ale jest taki trzystrunowy, coś takiego, świetna, świetna sprawa, jakieś tam melodyjki na flecie wygrywane, super, to jest naprawdę bardzo, bardzo na plus.
Mhm. Wiem, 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 wiem. Tak, tak, tak.
Co jeszcze? Jeżeli chodzi o movement postaci, no to wszystko spoko, brakuje tego parowania, no i yy, przerywania właśnie tam kombosów, nie? Jak już robisz ten kombo, no to już wyjdzie animacja, tak, dokładnie, to, to, no to to jest, no ale to jest, to, to dokładnie, no ale to tego się idzie też przyzwyczaić.
Kancelacji, nie? No. To się musi skończyć.
No i jeżeli ktoś chce naprawdę się zagłębić w historię e, tej wędrówki na zachód, bo to jest na podstawie tego gra zrobiona, no to jest bardzo ciekawa fabuła, nie? Tylko tak jak mówię, tutaj już się trzeba zagłębić naprawdę dość mocno, nie? Bo z samej tak fabuły, bez czytania tych wszystkich notatek i opisów, to no to mało się dowiemy, nie?
Ale... Ale to fajny kłas w ogóle materiały dwa takie na temat zrobił i tak w sumie gorąco polecam, żebyście po sobie status spojrzeli tam, po to, po to zerknęli, jak macie tam chwilę coś robicie, jeden pierdoły, to, to, to warto sobie tak gdzieś wpuścić w tle, bo ciekawa rzecz.
Tak, tak, tak. Tak, a jak ktoś ma zamiar grać, tak, jak ktoś ma zamiar grać w grę, to najpierw niech gra, a później niech to ogląda. Bo jak zacznie sobie e, oglądać przed graniem, to w sumie się, tak, jest dużo spoilerów, a, a Quas to tam opisuje w taki sposób, że opowiada wędrówkę na zachód, jednocześnie pokazuje to wszystko, co się działo właśnie w grze.
Tak, to spoilerów dużo złapie, nie? No to jest, to, to jest swojego, sw-, swojego motywu, stary, bardzo fajna sprawa, nie? Fa-, fajnie to ogólnie wszystko zgrało.
Tak, tak, bardzo musiał tam, tak, musiał tam poświęcić mnóstwo czasu, żeby to ogarnąć, bo to naprawdę jest na najwyższym poziomie.
No, no.
Tak więc polecam.
Dobra, znajdziesz, z-, znajdziesz pięć rzeczy, które ci się nie podobały?
<laughs> Tak. <laughs> Znajdę.
Bring it, bring, bring it on!
Może, może nie pięć rzeczy, ale, ale tak, niewidzialne ściany.
No to pierwsze.
Wkurzały mnie, tak.
Ale to każdego wkurzają.
Tak, oczywiście, oczywiście też się przyzwyczaisz, też potem jak już się nauczysz gry, to będziesz wiedział, gdzie prawdopodobnie one są i nie ominiesz ich i tak dalej, nie? Niewidzialne ściany. Brak parowania i tego kancelowania, to jako drugi razem to włączymy. Potem trzecia rzecz, trzecia rzecz, jaka mnie może wkurzać. Hmm. Hmm. Ty kurde, widzisz, tak otwarcie powiedziałem, że znajdę pięć rzeczy.
Stary, bo ja ci szczerze powiem, myśl, a ja ci stary szczerze powiem i, i, i powiem wam ludziska szczerze, że mnie tylko i wyłącznie w tej grze już pal sześć te niewidzialne ściany, bo tam naprawdę jak chodziłem, to tam można było gdzieś, gdzieś, gdzieś to tam zobaczyć, bo tego, jak, jak już wspomniałem, nie raz, nie dwa, nie trzy razy się nadziejecie, ale <clears throat> jedyne, czego naprawdę im brakowało w tej grze, naprawdę, to, to, to jest ta właśnie kan, kan, ten cała przy, przerwanie rolów, tak, rolów, nie?
Kancelowanie. No.
Tylko tego. I na to mogę ponarzekać, bo, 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 bo to by się naprawdę przydało, bo w grze, która stawia na rolę, tylko i wyłącznie na rolę, to powinno być.
No tu chodzi głównie, że jak oddajesz, zadajesz cios i chcesz nagle skancelować cios, nie?
Tak. Uciec, nie?
Atak głównie. Dokładnie, bo to bo tu nie chodzi o kancelowanie rola, tylko o kancelowanie właśnie uderzenia, nie?
Bo jest mnóstwo takich sytuacji. Jak...
Że uderzasz i chcesz uciec w ostatnim momencie, nie?
Tak, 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 tak. Tak.
No w sumie tak, no widzisz, no ciężko znaleźć pięć. Na pewno, na pewno jak, wiesz, by ktoś się bardziej zagłębił, na pewno znajdzie te pięć, ale...
Ale wiesz, wiesz, stary, ja, ja, ja już nawet nie mówię o tym, żeby czegoś szukać, tylko po prostu, wiesz, tak myślałem, że ci jakieś pięć rzeczy przyjdzie do głowy, a to popatrz, tylko tamto jedno, nie?
No widzisz, Tomeczku, ja tą grę ukończyłem i w sumie mógłbym już do tego nie wracać, bo znam historię, pozabijałem wszystkich bossów.
A tuczesz dalej.
A włączę sobie i sobie lecę jeszcze raz, tylko teraz to już wygląda inaczej, nie? To już w sumie, wiesz, przedtem grałem parę godzin pierwszy akt, nie? Później drugi i tak dalej, a teraz lecę po prostu, no biegnę przed siebie i zabijam wszystko i, i też cierpię, czerpię radość z tego, nie?
Ranik, no.
Także,
No, także, także moi drodzy, to tyle chyba. To tyle. Tyle i aż tyle, bo trochę, słuchajcie, tutaj trochę rozmowy na ten temat było. Mam nadzieję, że jakoś...
no, jak zwykle za dużo. <laughs>
Zawsze tak jest, dobrze jest. Mam nadzieję, że mm, jakoś rozwinęliśmy temat. Jak są jakieś jeszcze jakiekolwiek pytania, to śmiało w komentarze wbijać, pytać, gadać. Będziemy dalej może i działać.
Dokładnie. Poruszmy jakąś dyskusję, rozmawiajmy, wyraźmy swoje opinie.
Tak jest.
Na tym to wszystko polega.
Tak jest. Tak jest. Dobra, ludziska, trzymajcie się do następnego strzała.
Zdrówka. Hej.